Na rybkach już byłam, teraz idę na grzybki. Oho, ho, jest. Jest, no jasne. Rybki były malutkie. Ale za to grzybki. Ale za to grzybki takie duże. Wow. Wow. Piękne. <laughs> I wyrzucił mnie pod most. Dzisiaj spałam pod mostem, proszę. Basik, cieszysz się? Idę sprawdzić rybki. <laughs> Z Basikiem. <laughs> Fajna miejscówka. Jak ciepło. Ktoś zgubił wkładkę od buta. Uuu. Gdzieś tu osobówka jechała, nie widzę. Może już wyjechała. Basik załatwia swoje potrzeby. A teraz zobaczcie. Idę tu porzucę i sprawdzę, czy tu są rybki. Na pewno są, <laughs> tylko trzeba trafić na nie. Uhu. Tam nie ma co, bo tam za dużo jest tych badyl wodnych. Tutaj też daleko. Zaraz sobie znajdę miejsce. O, jest miejsce fajne, dobra. Już widzę fajne miejsce. Tu chyba łódki zrzucają. Jest taki prześwit, a tam zobaczcie. Śnieg, woda, wodospady. Tu zobaczymy. Trzeba uważać, bo ślisko. Niunio pierwszy. Basik pierwszy. Spróbujemy pod mostem złapać coś. Jest odpływ. O, kopaj, kopaj! Kopaj, mały, kopaj! O, fajnie, kopaj! Tu jest tak fajnie. O! Nie ma badylek. Spróbujemy wyhaczyć coś.
Cicho, mały. O, jest ryba. Ja pierdolę, jest ryba. Jest ryba. Za ogon! Za ogon! Ja pierniczę. To musi... Bos, nie! Odejdź! Bos! Bos, odejdź! Trzeba ją uwolnić szybko. Chodź. Musi być ich tam dużo. Odejdź, Bosik! Au! Zaraz, zaraz ją puszczę i zobaczysz, Bosik, jak ona pływa. Oj, oj. Uwaga! Uwaga! O! No, uciekaj! Nie! <laughs> Idź, rybka. O tam, o tam. O! <laughs> Mały dorszyk. Poszedł. Coś malutkiego znowu. O! Jakaś malutka. Tylko się nie śmiać. <laughs> Nie śmiać się z tej ryby. Zobacz. <laughs> Dobra, koniec, urwała się. A, morświny, zobacz.
Na rybkach już byłam, teraz idę na grzybki. Ho, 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 jest. Jest, no jasne. Rybki były malutkie. Ale za to grzybki. Ale za to grzybki takie duże. Wow. Wow, piękne. <laughs> Coś tam czerwone? Wow, jakie piękne muchomorki. O, jakie ładne muchomorki. O, jakie młodziutkie, świeżutkie. A tu? O, takie. I tam jeszcze taki malutki. I tam, i tam. O, jak czerwono. Dobrze, dzieci, jak są muchomorki czerwone, to muszą być i borowiczki. Ja się tu rozejrzę, bo one zawsze tak w parze jakoś chodzą. Mam nadzieję. Tu nie. Uuu! Ja pierniczę, widzę. Widzę. Auć! Wziąłam sobie gumowiaczki. Zobaczcie. O nie, jaki piękny jesteś. A tu rośnie dziecko. Jaki piękny borowiczek. To co, jakieś zdjęcia? Jakie zdjęcia zrobimy? O, jaki śliczny. Późno. No nie spodziewałam się. Rozejrzymy się jeszcze troszeczkę. Nie widzę, nie widzę, nie widzę. Wyrywamy. Czekaj, mucha. Uwaga. Śliczne. Jakie piękne borowiczki. La, la, la. Jakie ładne. Dobra, rozejrzę się jeszcze. Czy nie ma? No nie mogę się takie fajne nacieszyć takimi grzybkami.
W nocy popadało. Teraz słoneczko, cieplutko i grzybki będą wychodzić. Tylko coś zauważyłam, tylko nie wiem, co to jest. Muszę bliżej podejść. Łe, choineczka. A, tak, dobrze, dobrze podeszłam. Wyszedł malutki, proszę. <laughs> Jaki fajny. Dobra, wychodzą. Tu więcej nie widzę. Idę pod... Jest! Jest! Czekajcie. Zobaczcie, jak ja daleko go zobaczyłam. Jest, jest, jest. Jest, jest. Tada! <laughs> Mamuśka. O, mamuśka. <laughs> Może będzie jeszcze gdzieś tatuśka. Coś jest, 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 jest. Jest, jest. Jaki fajny. Mały, proszę. Jak wyskakują po deszczu. Chodź tu do rodzinki. To na razie jest mamuśka i dzieci, a gdzie ojciec? Na polowaniu pewnie. Zaraz znajdziemy. Tam nie widzę, tu nie widzę, tu nie widzę. Szukamy razem. Szukamy. Tam niech sobie poleżą. Nie widzę. Dobra, jeszcze go znajdziemy. Borowiczki już mam. A teraz coś jeszcze dla zdrowotności. Takie muchomorki. Chodźcie. Pfu, muszki. O, jaki ładny. Jutro ma padać, to wolę ich dzisiaj zebrać. Chodź. Chodź, mały. O, takie muchomorki. I jest ich tu bardzo dużo. Proszę, muszę uważać, żeby tych małych nie rozdeptać. O, i tu jeszcze. A, ile ich tu jest. Jakie ładne. I jeszcze wychodzą. O, zobaczcie. I wychodzą, i wychodzą. Czyli muszę szukać jeszcze prawdziweczków tu. Tyle muchomorków. To co? Zbieramy. Tu były te dwa, co zebrałam małe. Teraz poszukamy jeszcze. Jeszcze czy coś nie ma. Pomału, pomału.
O jacie. O jacie. <laughs> Tam małe. A tego dużego nie widziałam? Jak? Ojo. Jaki piękny. O, jaki ładny. Czekaj, kochaniutki. Jakieś patyki. Au. Ale piękny. O. Wysiewaj się, wysiewaj, wysiewaj. Jaki twardy. To co? Bierzemy. Uwaga. Wysiewamy. Wysiewamy, wysiewamy, wysiewamy. I bierzemy cicho teraz. Jaki piękny. Jaki zdrowy. Jaki zdrowiutki. Taki piękny. Dobra. Szukamy dalej. Widzę tam prawdziweczka. Zaraz spróbuję wam jakoś go przybliżyć. Taki krzaczory. Ale i tak pójdę po niego. Zaraz spróbujmy. Tu może. Jest. O tam. Jest. Proszę. Jest. <laughs> Idę po ciebie. Teraz go oddalimy. Muszę się przez taki gąszcz przebić do tego prawdziweczka. No dobra. To idę. Muszę kamerkę schować, bo popadało, jest mokro, żeby mi nie zamoczyło. Szukam, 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 szukam. O, coś znalazłam. <laughs> Widzicie, w tych żółtych liściach spadają listki. A tu mamy pomarańczowe. Raz, dwa. Takie piękne pomarańczowe. Jeszcze szukamy. Patrzymy, patrzymy. Czy nie ma? Nie widzę. No to zabieram te grzybki i idziemy dalej.
Byłam w tym miejscu, zebrałam różne grzybki. Ale teraz zobaczcie. A ten? A ten to dla kogo? Jaki piękny? O, jaki śliczny borowiczek. Jak można było nie zauważyć takiego dużego? Małe zauważyłam. Może było ciemno. Dobra, jakieś zdjęcia może porobić. I tada! Dwa duże grzybki. Jaki piękny. Jakie piękne. A jak się tu dostać do ciebie? Wysiewamy się, wysiewamy. Takie grzybki. Ale śliczne. Takie o, zdrowiutkie. Jakie twarde O kurczę, jaki kamień. <laughs> Fajnie. Bierzemy, idziemy. Pod takim drzewkiem. Kochani, jest ciemno, ale ja tak idę, idę. Znalazłam jeszcze takiego. A, jednego. Ale tu coś jest. O matko, ile prawdziwków! Ile prawdziwków! <laughs> A, co? Tak, tu jest jeden starowinka. Teraz zobaczcie. Tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Uuu. I tu taki piękny siódmy. Oś. Jaki. <laughs> Coś mnie tak tknęło. Co? Zbierać. Zbierać. Raz, dwa. Jakie nogi długie. Tak. Tak. Chodź tu.
No proszę. Tyle w jednym miejscu. <laughs> A wszystko dlatego, że pokazały się muchomorki. To ja mówię, jeżeli muchomorki, to muszą być i prawdziweczki. Gdzie ja tu weszłam, żebym się tylko nie zgubiła? Och, ale miejsce. Dobra, o tu jeszcze zobaczę. Auciu. Tu jeszcze zobaczę. Ale miejsce. <laughs> Nie widzę, nie widzę. Wracam. A ja jutro tu przyjdę jeszcze, bo dzisiaj jest późno już. Ciemno. Dobra, idę do moich grzybków pozbierać. A może jeszcze tu coś urośnie przez noc. A moje grzybki. Takie, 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 takie. Ha, ha, ha. Dobra, idę.